To, że biały kabel wewnętrzny na zewnątrz nie jest dobrym pomysłem, to już nikogo przekonywać nie muszę. Deweloperzy niestety nadal do dnia dzisiejszego zakładają wewnętrzne kable antenowe na zewnątrz. Wydawałoby się, że taki kabel i tak powinien długo wytrzymać. Niestety wystarczy, że bez zabezpieczenia pół roku poleży na dachu i już w zasadzie jest w całości do wymiany. A czy da się go wymienić w całości, to już jest zupełnie inny temat. Skorodowane okablowanie, woda wypływająca z dekodera i finalnie uszkodzone całkowicie lub częściowo dekodery to ostatnio nie jest rzadki widok. Pomimo wymiany całego odcinka okablowania na nowe, często zdarza się, że dekoder będzie i tak do wymiany. Omówimy dziś dwa bardziej skomplikowane przypadki białych skorodowanych kabli, gdzie problem zazwyczaj wychodzi po jakimś dłuższym czasie od wykonanej naprawy. Zanim przejdziemy do głównej części filmu, przypominam o savoir-vivre prawilnego widza, czyli komentarz zasięgowy, subskrypcja, jeżeli tego jeszcze nie robicie, oraz łapka w górę, czy też w dół. To już decyzja należy do Was. Czy brak transpondera 11508 to są programy m.in. TVN i Tvn24. Jakość skacze od lewej do prawej, a obraz non-stop klatkuje. Dekoder na swojej planszy wskazuje 1 do 2% jakości sygnału. Na mierniku dla transpondera 11508 MER jest niby ok, bo 15,5, ale ta siła jakaś taka dziwnie niska. Transponder 12265, poziom siły sygnału jeszcze niższy, około 55 dB. Żeby wykluczyć uszkodzenie dekodera, przenoszę go na parter, no i tam, jak zwykle, programy działają poprawnie. Dekoder pokazuje zupełnie inne parametry na planszy jakości sygnału w stosunku do tego, co pokazywał na górze. Na dachu triax 80 cm, konwerter z największą możliwą liczbą wyjść, czyli aż 8. Poziom siły sygnału na wyjściu 80 dB względem mikrowolta, MER 14,2. Na innym wyjściu konwertera siła również podobna, MER też podobny, czyli konwerter jest sprawny. Różnica pomiędzy wyjściem z konwertera a kablem na parterze, tam gdzie dekoder działał, wynosi około 5 dB. Ta instalacja ma już kilka lat, okablowanie było wymieniane na czarne typowo zewnętrznie. Podobno było wymieniane w całości, od góry do dołu. Nie do końca jestem pewny, czy pod tym peszlem jest czarny kabel, czy jest gdzieś tam łączenie w stary biały kabel, jak znam życie. Klient wspominał, że sygnał telewizji naziemnej jest gdzieś na dachu zsumowany z sygnałem satelitarnym, no i faktycznie mamy tutaj jakąś tajemniczą skrzynkę na kominie.
Jest taka skrzyneczka, fajnie ukryta. Dwa sygnały są sumowane. Tu jest jakiś rozgałęźnik, a tu jest zwrotnica. To sprawdźmy sobie w takim razie na wyjściu ze sumatorów. Może z nimi jest problem, aczkolwiek blue line nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby były kłopoty z nimi.
Na pierwszym sumatorze strata około 2 dB, na drugim minimalnie więcej, prawie 2,5, czyli nie jest tutaj problem ze sumowaniem. Na dole na kablu mamy około 60 dB, to znaczy jest strata z góry na dół prawie 20 dB. Odszukałem nitkę, która prowadzi do naszego problematycznego miejsca, omijam sumator, w ten sposób podnoszę siłę sygnału o około 2,5 dB. No i idziemy na dół zobaczyć, co na to powie dekoder. Jak widać, programy wróciły, na planszy szczegółowej pojawia się w końcu jakaś jakość, ale znowu na ogólnej jest jakiś kłopot. Po chwili obserwacji obraz znika i pojawia się plansza brak sygnału, no to szukamy dalej. Rozbieram gniazdo i zamiast czarnego kabla mamy biały. To znaczy, że ten czarny kabel gdzieś z tym białym się łączy. Pomijając sumator, omijając gniazdo, mamy prawie 12 dB straty, to jest o 7 więcej niż na parterze. Na wyższych transponderach jeszcze większa strata poziomu siły, coś tu jest nie tak z kablem. Po chwili spędzonej na dachu odszukaliśmy miejsce połączenia nowego czarnego kabla ze starym białym. Połączenie znajdowało się pod rynną. Wtyk na czarnym kablu jest świeży, beczka nie skorodowała. Niestety stary kabel, pomimo tego, że żyła gorąco, jest w dobrym stanie, oplot jest niestety cały zaoksydowany. W takim przypadku niestety trzeba wymienić cały odcinek na nowy, bo na takim kablu dekoder nie będzie poprawnie działać. Klient nie chciał kabli na elewacji, dlatego przeciągamy kabel z pokoju obok z nieużywanego gniazda. Wystarczyło wykonać jeden otwór, poprzeciągać okablowanie w takim korytku technicznym znajdującym się w listwie. Nie muszę Wam chyba mówić, jakie to jest przyjemne, szczególnie przy narożnikach. Kabel wprowadziłem między łączeniem listwy, poziomy siły sygnału w końcu się podniosły i na niskim, i na wysokim paśmie. Dekoder poprawnie odtwarza programy, a na planszy poziomy jakościowe, porównując z tym, co mieliśmy na początku, są zupełnie inne. Na ogólnej planszy sygnału też jest poprawne wskazanie dla tego dekodera.
Taka sytuacja ma najczęściej miejsce, gdy jest stara instalacja już istniejąca w takim starym domu, <laughs> można przyjąć, I ktoś sobie wymyśla, że zrobi sobie instalację satelitarną i wykorzystuje te stare kable częściowo, albo wszystkie, albo częściowo do przesyłu sygnału satelitarnego. I w tym momencie, jeżeli mamy taki kabel, który już jest stary, zaoksydowany i podłączymy w coś takiego dekoder satelitarny, to ta oksydacja zacznie postępować. Zacznie postępować szybciej niż w przypadku telewizji naziemnej, gdzie nie mamy puszczonego żadnego zasilania akurat tym kablem. Widzieliście, że tu w tym przypadku łącznik nie skorodował. Chodzi o sam kabel, o sam odcinek kabla, który już istnieje, istniejący odcinek kabla. Wcześniej zapewne osoby, które oglądały na tym telewizję naziemną, bo ta instalacja była dokładana, była przerabiana, nie zgłaszały problemów. Natomiast problemy zaczęły się pojawiać w momencie uruchomienia na tej nitce okablowania dekodera satelitarnego. Tamten klient cały czas zgłaszał problem do poprzedniego wykonawcy, do jeszcze innego instalatora, że no raz na jakiś czas coś tam się pojawia dziwnego, że jest niższa jakość sygnału na tym kablu niż porównując z innymi gniazdkami, gdzie kabel był w całości wymieniony. No tutaj kabla w całości wymienionego nie było, był on wpięty do starej istniejącej instalacji. Jedni mówią, żeby kabel szedł w całości, inni mówią, że można zastosować łącznik, bo jak coś się stanie, to jesteśmy w stanie ten kabel wtedy od tego łącznika dalej wymienić. W przypadku, gdy kabel jest w całości, on jest biały, otwarty, my zgłaszamy klientowi, że jest otwarty kabel, robimy protokoły, zrobimy zdjęcia, bynajmniej ja tak robię i mówię wtedy temu klientowi, że to wrócę do niego. To jest kwestia roku, 2 lat i ja do niego wracam i zawsze jest mówione, a dobra, tam przy okazji następnej, albo to trzeba cały kabel wymienić, albo to jest problem i już wtedy jest za późno, bo jest tak mocno skorodowany kabel, jest tak duża korozja, nawet woda w dekoderze się pojawia, że najczęściej dekodery albo przestają działać, albo się uszkadzają, albo jest tak skorodowane wejście, tak dużo wody weszło do tego dekodera, że dekodery aż półki pływają w tej wodzie. Przez właśnie ten kabel. I tu nie ma znaczenia, czy ta antena jest niżej, czy wyżej poziomu tego dekodera. Bo mieliśmy przypadki, gdzie woda w kablu była podciągana jakby w drugą stronę, czyli od dołu do góry szła woda wbrew grawitacji. I wiecie, jakie to jest zjawisko, więc nie muszę tłumaczyć.
Drugi, tym razem zimowy przypadek jest o tyle skomplikowany, że nie mamy dostępu na dachu do łączenia nowego kabla ze starym białym. No ale od początku. Problem braku sygnału podobnie TVN, TVP2, na planszy jakościowej bardzo słaba siła sygnału. Dodatkowo raz na jakiś czas znika całkowicie obraz. MER na 11508 prawie 16, niestety siła sygnału tylko 62 dB względem mikrowolta. Na wysokiej częstotliwości to samo z jeszcze gorszym, słabszym merem.
Poziomy sygnałowe na gniazdku są tak małe, tak niskie, że telewierz ma problem z wyświetlaniem czegokolwiek na swoim wyświetlaczu. Do problemu znikającego obrazu za moment powrócimy. Nie jest to związane z instalacją. Jak możecie zauważyć, podczas wyświetlania pojawiają się takie mrówki na ekranie telewizora i raz na jakiś czas telewizor odcina połączenie dekodera. Odcina do tego stopnia, że wyskakuje brak sygnału. Wystarczy rozdzielczość 2160 zmienić na 1080 i temat znikającego obrazu i mrówek na ekranie mamy załatwiony. Na dachu dość niesprzyjające warunki pracy, choć od szczytu śniegu w takich warunkach zazwyczaj nie ma. Pomiar bezpośrednio z konwertera 85 siły, MER ponad 16, czyli tu od strony konwertera wszystko jest w porządku. Nie byłbym sobą, nie wymieniając zwykłych nakręcanych złącz na kompresy. Do czarnego kabla, który ktoś gdzieś kiedyś wymieniał. I te czarne okablowanie, takie typowo zewnętrzne, widać na dachu częściowo, później gdzieś tam znika pod warstwą śniegu. Nowy kabel ze starym łączy się z tego, co klient przekazał gdzieś, ale gdzie to miejsce jest, jak to jest zrobione, jak zabezpieczone, to w tych warunkach ciężko będzie mi to zweryfikować. W skrzynce zlokalizowanej w piwnicy widać, że biały kabel przychodzi od strony dachu i jest on dalej wpięty do instalacji mieszkaniowej. Mamy dość duże straty na odcinku dach rozdzielnia i również dosyć duże straty na odcinku rozdzielnia gniazdo Sat. I jedyne w zasadzie, co ja mogę zrobić na tą chwilę, to mogę wzmacniacz zastosować satelitarny z prekorekcją kabla, tylko i wyłącznie, żeby zredukować straty na okablowaniu. Wzmacniacz można zastosować gdzieś zaraz na przykład przy antenie, ale niechcący możemy doprowadzić do jego przesterowania lub prawie przesterowania. Poziomy wyjściowe różnią się oczywiście w zależności od transpondera. Na gniazdku satelitarnym w końcu MER 15,9, siła 8 dych. Dekoderowi bardzo podobają się takie wartości, pokazuje na swoim wyświetlaczu 16,7. Programy oczywiście działają bez problemu. Oczywiście działają jakiegoś momentu. Także to trochę taka udawana naprawa, nie wiem jak to nazwać, jakąś, nie wiem, doraźną naprawę czy też chwilową. Trzeba oczywiście poczekać, aż warunki na dachu się poprawią i odszukać te łączenie kabla i to naprawić. Do tej pory, bo film jest z grudnia, do tej pory klient do mnie nie zadzwonił, więc albo to jeszcze działa, albo już inny instalator ten temat okablowania naprawił.
Natomiast trzeba mieć świadomość, że biały, stary, spękany, otwarty kabel to zawsze jest to problem, który wyszedł, wychodzi albo za chwileczkę wyjdzie.
Tu ze strzała dajemy. Przyczepiamy to do tego. Pod spodem jest podpórka. I jeszcze możemy sobie tę antenę ustawić. Dobra, tak musi zostać. Patent jest jak byk. Tu się podpiera. To się zaraz nakręci.